Jak wygrać z przeciwnikiem 1700 na Chess.comie, gdy popełnia błędy w debiucie? Na przykład gra pionkami bandowymi, albo ustawia źle swoje figury i robi tak zwanego martwego gońca. No i w końcu jak aktywizować twoje figury, gdy przeciwnik popełnia te błędy w debiucie? O tym wszystkim dowiesz się w dzisiejszym speedrunie, kolejnym serii speedrun do 2200, gdzie pokazuję Ci, jak przejść drogę od zera do bohatera na Chess.comie. Zapraszam do oglądania speedruna, ale zanim przejdę do jego grania, to chciałem jeszcze tylko przypomnieć, że partnerem serii filmów edukacyjnych jest marka G2A.com, która wspiera projekt Akademii Szachowej. Link do oferty G2A.com znajdziesz w opisie pod tym filmem. A teraz już zapraszam na speedruna. No to zaczynamy speedruna, jak zwykle gramy na 10 minut. Zaczynamy od rankingu 1778 dzisiaj, a naszym przeciwnikiem jest zawodnik z Brazylii, ranking 1721. No dobra, to gramy E4 do centrum, walczymy o te cztery centralne pola. Jak to zwykle bywa w szachach, warto to robić. Dostaliśmy E5, więc wprowadzamy skoczka na F3 do walki. Jak wygramy partię, no już prawie będzie 1800, no to walczymy. Skoczek C6 nastąpił, a no to zagram goniec C4, wprowadzając gońca do gry, czyli partia włoska. H6, no jest taki wariant, nie jest on jakoś najlepszy, no bo jednak granie pionkiem bandowym no nie przemawia do mnie jakoś super w debiucie, ale rozumiem, że chodzi o to, że przeciwnik się broni przed ruchem skoczek G5. Na to myślę, że po prostu możemy zrobić sobie roszadkę i zobaczymy, co przygotuje tutaj przeciwnik. Być może zagra goniec C5, albo tak jak zagra właśnie skoczek F6. No i co my na to tutaj gramy? Na skoczek F6 atakujący naszego pionka z E4, albo możemy D3 zagrać, albo wieża E1. Kusi mnie wieża E1 i tak zagram, bo chcę zagrać C3 D4 za chwilę, żeby zaatakować pionka z E5 i powalczyć o centrum. Zgodnie z planem gramy C3 i przygotowujemy ruch D4. Zakładam, że nie ma żadnego bicia na F2, no bo powiedzmy goniec F2, król F2, skoczek G4, nie, to król G1, tu nic się nie dzieje. Po C3 nasz przeciwnik tutaj zagrał A6, przygotowując ruch B5, rozumiem, no ale ja gram pierwszy, po prostu uderzam w centrum D4. I myślę, że można założyć, że jak przeciwnik gra pionkami bandowymi, co nie jest jakimś fantastycznym pomysłem w debiucie, grać na dwóch skrzydłach pionkami bandowymi, w szczególności póki się jeszcze nie zrobiło roszady, a przeciwnik jeszcze roszady nie zrobił, to to nie jest jakieś fenomenalne. My mamy już centrum, wprowadzone figury do gry, myślę, że mamy przewagę. Można się pokusić, myślę, o taki zwrot. Goniec B4 z atakiem na naszą wieżę, no to na to gramy skoczek C3, wprowadzając figurę do gry. No i myślę, że za chwilę będziemy atakować pionkiem na E5. O! Ciekawe, nastąpiło bicie na C3. No dobra, no odbijamy. Jedyny możliwy ruch sensowny to jest odbicie, ale szczerze mówiąc nie lubię tego, co zagrał przeciwnik. Znaczy w sensie bardzo fajnie dla nas tutaj, że przeciwnik tak zagrał, no ale ja gram E5. Jak ustawię gońca przez B3 na C2 i hetmana na D3, to ja nie wiem, jak mój przeciwnik chce się do końca przed tym całym atakiem bronić. No zobaczymy. Może ma jakiś ruch w zanadrzu, ale jakoś tego nie czuję, szczerze mówiąc. Co my teraz gramy? No myślę, że trzeba wprowadzić gońca do gry. Tylko gdzie? A, co przeciwnik chce zagrać? Może zacznijmy od tego. Pomyślmy, co przeciwnik chce zagrać. Co przeciwnik chce zagrać skoczek G5? A to nie brzmi jak jakiś fenomenalny ruch, szczerze mówiąc. A może my powinniśmy zagrać w ogóle D5?
I na skoczek A5 goniec D3, potem hetman E2, hetman E4. A jeżeli po D5 zagra skoczek E7, to nawet D6 wygląda ciekawie. No, spróbujmy tak zagrać. Nie mamy tak dużo czasu, żeby wszystkie możliwości policzyć, ale tak intuicyjnie brzmi, że zdobycie tutaj centrum, no to wygląda dobrze. I po skoczek E7 ja gram w ciemno D6, nawet nie liczę wariantu, dlatego że zabijamy tutaj możliwość tego gońca, tak? Ten goniec C8 jest bardzo słaby. No myślę, że mamy już tutaj dużą przewagę. Dlaczego? Bo ten goniec C8 ma duże trudności w złapaniu jakiejkolwiek gry. No dobra, no okej. Co by tu teraz zagrać? No przeciwnik będzie chciał zagrać B5, więc w sumie możemy mu to udaremnić grając A4. To ma dużo sensu, bo on chciałby się rozwiązać z tym gońcem. Okej, no jest to idea, wieża E8, ale szczerze mówiąc, myślę, że mogę to po prostu zignorować, wyprowadzając figurę do gry, broniąc tutaj jednocześnie pionka na D6, hetmanem odbić na polu E1 bronimy, pionka C3 grozimy potencjalnie jakimś ruchem hetman E8, kiedy jeżeli na przykład hetman by zagrał hetman F6, no to ja mam hetman E8. To wygląda bardzo dobrze. No i też tak szczerze mówiąc nie do końca wiem, jak mój przeciwnik chce się przed wszystkimi moimi groźbami bronić, ale może za chwilę się dowiem, zobaczymy. Dobra, przeciwnik chce zagrać goniec B7, to jest jasne. Co my możemy teraz zagrać, żeby trochę mu ograniczyć możliwości? Jak zagram hetman E4, to dostanę skoczek F6, co nie jest przyjemne w tej pozycji. A może na przykład skoczek E5, skoczek E5, hetman E5, goniec B7. No dobra, wieża E1, potem hetman E7. To wygląda dobrze. A może mam taki ruch, skoczek tutaj, hetman G6, żeby zaatakować pionka F7. Dobra, chyba zagram po prostu skoczek E5, bo wydaje mi się, że to jest takie bardziej wprost, takie bardziej prostolinijne zdobycie przewagi, bo po goniec B7 mam ruch po prostu wieża E1. Okej, nie nastąpiło w ogóle goniec B7, tylko skoczek F6. No to gram wieżę E1. No i teraz jest pytanie za 100 punktów. Jak zdobyć przewagę w tej pozycji? No obstawiam, że hetman E7 mógłby być ciekawy, co najmniej ciekawy. Po wymianach na E7, wieża E7, wieża F8, punkt F7 chyba jednak nie padnie tak szybko. Ale, czy to nie jest tak przypadkiem, że jak ja wejdę wieżą na E7, to będzie mega ciężko się obronić czarnemu w tej pozycji? To tak wygląda trochę. Dobra, gram hetman F5 z ideą wieża E7. Na hetman C8 mam przygotowany taki ruch jak goniec F7 i po król F7 wieża E7 na końcu gram i na król F8 mam goniec H6. Nie można bić, bo tu jest na pewno mat, tam się szybko kończy gra. Nie, no to w ogóle bardzo dobrze wygląda, to jest koniec. No bo jeżeli nie ma hetman C8, no to co on ma zagrać? No gram wieżę E7 i co? To jest koniec, no przecież tu nie ma jak obronić tego punktu F7. Na hetman F8 nawet jeszcze nie muszę bić w ogóle, tylko mogę zbić w ogóle chyba goniec H6 najpierw i po G jeszcze przycisnąć na maksa tą pozycję, bo mi to bicie nie ucieka. B5. Czy ja rozumiem, że jest taka sztuczka, że tutaj jakieś maty będą wisieć, ale to... Nie, no to bijemy po prostu.
I bijemy tu. To jest na pewno już koniec. Tutaj nie ma czego zbierać. Wiadomo, że nie bijemy na A, żeby nie, w sensie AB5 nie bijemy, bo po AB5 jeszcze jakieś potencjalne groźby matowe by były. Ale w takim układzie to jest koniec. Tu nie ma co zbierać. No oczywiście bić nie można, bo bicie na F6 z matem w tam 3 pewnie, dobrze policzyłem. Skoczek G8. No nie, no tak to też chyba nie można. No bo szach, hetman G6 i na ten ruch mam... A nie, no po prostu biję na G8, to najprostsze rozwiązania są najlepsze. Śmieszne, bo nie można oddać hetmana, dlatego że na wieża G8 jest hetman H6 mat. A tutaj też matuje. Szach i mat następny. Dobra, no to była ciekawa partia, przyznam szczerze. Taki fajny atak akurat siadł. No i to też pokazuje, dlaczego w debiucie warto uważać z tymi ruchami pionkami, bo jak ja zdobędę centrum tutaj białymi, a szybko je zdobyłem, no to partia była błyskawicznie wygrana. Mamy ranking 1794, więc zaatakujmy 1800. Ranking 1721 z Indii. Zagramy mu obronę sycylijską i zobaczymy, co on na to. O! Goniec C4. Pewnie chce mi dać szewczyka, hetman H5 albo hetman F3, atak Napoleona, ale no nie, nie damy się nabrać. Gramy E6. No i to jest takie nic specjalnego, generalnie białymi, szczerze mówiąc, no, po prostu gramy sobie w szachy. No w zasadzie czarne już wyrównały, tak? Teraz pytanie tak naprawdę, kto gra lepiej w szachy. Robię roszadkę, oczywiście walczę o centrum. Ten goniec na A2, ja go oczywiście ograniczyłem pionkami po to, żeby nie było jakiejś przypadkowo kontry, żeby tu się nic wielkiego nie wydarzyło, no ale w takiej pozycji no to po prostu ja stoję lepiej, to nie ulega żadnej wątpliwości. Stawiam gońca na E6 i ta pozycja jest po prostu lepsza. No po prostu tutaj jakichś wielkich dywagacji nawet chyba nie trzeba uprawiać co do tej pozycji, bo po prostu jest lepsza i to widać gołym okiem czarnymi już. No trzeba po prostu rozwinąć figury i zobaczymy, co się z tego wydarzy. No za chwilę zagram jakieś wieża AD8, no i zobaczymy, co przeciwnik chce zagrać, tak? Bo on też ma problem, bo nie wiadomo, co zrobić z tym gońcem. Jak zagra D4, to od razu w ciemno gramy C4 i zamykamy mu tam możliwości. Może zagramy A5, B4, to też trochę zależy. No to nie, to w ciemno gramy C4. On pewnie zagra C3 i gońca tutaj postawi, ale na takie sztuczki jesteśmy przygotowani. Teraz to, co jest ważne, to trzeba być trochę czujnym, bo jeżeli damy mu ustawić taki setupik na przykład, to jakieś tam możliwości ataku będzie miał. Ale my tutaj chcemy zagrać dynamicznie do przodu i właśnie się zastanawiam, czy mogę zagrać skoczek E4. I moja idea główna jest taka, że potem gram goniec D5 i na wieża E3, bo on się tam cofnie wieża E3. Zastanawiam się, czy to jest ok. Nie, chyba przesada by było trochę. Więc może po prostu zagram H6, żeby zabrać pole G5 i za chwilę goniec D6, żeby wymienić tutaj figury. Tego gońca chcę aktywnego wymienić. Ok, on chce być może, tego nie wiemy. On chce tutaj wymienić. No zobaczymy. Goniec D6, czy on może zbić? Powiedzmy zbije. Będzie groził skoczek. Nie, dobra, chyba może nawet zbić w ten sposób, więc to nie jest aż takie świetne, jakby się wydawało. Ale może trzeba skoczek E4 właśnie skontrować. Oddać tego pionka i po goniec D5 ustawić taką pozycję, że będę tutaj stał aktywniej. Może właśnie tak trzeba w tej pozycji. Albo goniec F8 na spokojnie. Dobra, zagram goniec F8 na spokojnie, żeby nie było bicia.
No i zastanowimy się, jeżeli nastąpi jakiś goniec B1, no to okej, fine. Mam wtedy też skoczek A5, jakieś takie ruchy. Nie wiem, czy nie muszę teraz skoczek E4 w końcu zagrać, bo tak stoję jakoś tak trochę mało aktywnie. Wymiana, wymiana, bicie, goniec D5, wieża E3. A może trzeba po prostu goniec F5 zagrać i wymienić to? W sensie wymienić tu oczywiście mam na myśli i po goniec B1, tam nie wiem, zagrać hetman D7 z powrotem. Może to jest jakaś myśl, okej. Może trzeba po prostu wymienić, już to jest ten moment, że trzeba powymieniać i grać tę pozycję taką, jaka jest. Właśnie problem jest taki, że w tych partiach na 10 minut nie zawsze jest czas na policzenie wszystkich wariantów. Zdaję sobie z tego sprawę, ale no policzę ile się da. Oczywiście, no tu wymieniam wszystko. Na końcu biję oczywiście hetmanem. Znaczy mówię oczywiście, no bo chcę przejąć linię E i grozić ruchem skoczek E4, to też już jest jakąś tam opcją konkretną. Skoczek E5 nie jest dobre teraz, bo bicie, bicie, goniec bije i skoczek D7 tutaj nastąpi, więc nie ma tego ruchu raczej. No ale skoczek E1 to trochę pasywne, szczerze mówiąc. I na to gram sobie po prostu goniec G6, tutaj zachowam gońca. Już ruszek tutaj taki jak skoczek E4 grozi, no to to już wygląda coraz lepiej dla mnie. Wydaje mi się, że ten skoczek E1 to jest słaby ruch z perspektywy białych. Ja bym tak nie grał. No i pytanie, czy po tej partii będziemy mieli 1800? Zobaczymy. Remis albo przegrana oczywiście nie dają punktów nam, tylko tracimy, więc trzeba powalczyć. Jak to uczynić? Dobra, może po prostu wymieńmy na start. Ok, no stoimy znowu aktywniej, co na pewno jest plusem w tej pozycji. Dostaliśmy F3. F3 no jest to pewien pomysł na ruch, ale wydaje mi się, że też będziemy trochę już naciskać naszego przeciwnika. No patrzymy teraz na pionka H4, co on zagra G3, tak? No jest taki ruch jak G3, ale wtedy możemy zagrać hetman E6 z groźbą hetman H3 i groźbą goniec D6. No powoli będziemy się chyba dobierać do tego króla. O nie, tak to na pewno nie można. Nie, to oddać pionka to na pewno nie można, to w ciemno bijemy. To nie wierzę w ogóle w takie ruchy. Czyli to była podstawka pionka. No i zagrajmy sobie hetman F6. Za chwilę goniec D6 i po wymianie myślę, że będzie można obiektywnie stwierdzić, że mamy po prostu już przewagę. Znaczy już mamy przewagę, ale przewaga będzie jeszcze większa. Tu wymieniamy oczywiście. To jest po prostu praktycznie wygrana pozycja. Okej, można tak, to prawda. Ja nawet zaproponuję taką wymianę hetmanów, bo tak naprawdę dla mnie wymiana teraz hetmanów na polu E6 jest dobra, ponieważ ta struktura pionkowa będzie lepsza, ponieważ mój pionek będzie broniony. A ten skoczek jest zły, goniec jest zły, to wszystko źle gra. Więc tutaj trzeba po prostu aktywować króla, to co robimy zwykle w końcówkach, kiedy mamy taką pozycję. No i postawmy sobie gońca na E4. Goniec na E4 teraz oczywiście jest świetny, bo kontroluje bardzo wiele pól. I podchodzimy królem. No nie, mamy pionka więcej, ale no nie wierzę, że to jest w ogóle jakkolwiek szansowne dla białego. To nie ma szans wytrwać. Przecież ta struktura jest dead. Przecież ten goniec nigdy nie wychodzi stąd. A w ogóle G5 miałem zagrać, ale dobra, już trudno.
No tak, no ale nie, no to przecież ten goniec to jest jak pionek, tak? No tak, no to jest koniec. Ten goniec jest jak pionek. To też pokazuje, dlaczego aktywność figur jest mega ważna. Zobaczcie, ja w debiucie, pamiętacie jak wam mówiłem, że ja po prostu zamykam tego gońca? Jakie to ma znaczenie na koniec partii. Ten goniec tutaj po prostu został. On jest jak pionek. To jest partia do poddania. No i trzeci mi się poddał, bo tutaj nie ma co zrobić. Także jestem mega ciekaw, jak wam się podobał dzisiejszy speedrun. Wbiliśmy 1800, więc mamy kolejny próg przekroczony. Dajcie znać koniecznie w komentarzu pod tym filmem, czy chcecie, żebym kontynuował i nagrywał więcej takich speedrunów, bo jestem ciekaw mega waszych tutaj opinii. No i też jeżeli macie pomysły na inne filmy, też chętnie się dowiem, także piszcie w komentarzach. Szachmat, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.